Nagrody, ale tutaj e, znajdują się osoby z klasy piątej A, które zajęły pewne miejsca. I teraz tak, pierwsze miejsce zdobył Aleksander Żurawski z piątej A.
Pozyskała przynajmniej na nasze święto taką fajną skrzynkę pocztową, w której bardzo prosimy wrzucać no, walentynki. Ja wiem, że niektórzy mogą się wstydzić, niektórzy lubią wyrażać tak swoje emocje. Ten plakat też przygotowany przez samorząd uczniowski ma w sumie w swojej treści wszystko, co jest istotne, żeby na takiej walentynce się znalazło. To znaczy nie chcemy znać jej treści, natomiast musi być na pewno dobrze ten, ta koperta zaadresowana, żeby było wiadomo, dla kogo jest ta walentynka, czyli wystarczy, wystarczy imię, nie wiem, walentynki, Walentyna, dokładnie, i klasę. Tylko że jak wiecie, że w klasie na przykład jest wiele Wiktorii, Len, Lili, Kaś, to należy określić, dobrze by było określić nazwisko. Ten plakat możecie sobie na spokojnie przeczytać koło naszej biblioteki. Jak wiecie, walentynki przypadają na wtorek, natomiast w środę pani dyrektor zgodziła się, żeby zrobić dyskotekę walentynkową dla was wszystkich, czyli dla klas od piątej do ósmej. I teraz posłuchajcie mnie uważnie. Biletem wstępu jest albo posiadanie ubioru w kolorach czerwonych. Teraz widzicie, pani Barbara Fatyga mogłaby się już wkomponować, dokładnie tak. Natomiast jest jeszcze, ponieważ to jest już końcówka karnawału, pozwalamy również, żebyście, jak ktoś ma niedosyt w przebieraniu się, można przebrać się za dowolną no, postać. Widzicie, mikrofon nie chce ewidentnie ze mną współpracować. Czyli można albo ubrać się w coś, jakiś akcent czerwony, albo przebrać za postać, yy, znaczy za jakiegoś bohatera, no wiecie, no tak jak na balu przebieracie. E, słucham cię, Szymon.